Dobra, elo! Lecimy, dur! Zobaczymy, jaki on mądry. Polizał, eleczka. <laughs> Ja pierdzielę! 2v1. Uciekam stąd. Siema widzu, przed filmem chciałem tylko powiedzieć, że jeśli wbijecie 1500 łapek w górę, wylosujemy Minecrafta Premium. Pod tym odcinkiem wystarczy, że zostawisz łapeczkę, suba na kanale i w komentarzu napiszesz swojego Discorda. I też tym powiedział, że wylosujemy również z 3 chlebek klikery na miesiąc, więc wydaje mi się, że bardzo fajnie. I przypominam szybko, że streamy z Dragona są codziennie po południu i wieczorem, na które was serdecznie zapraszam. Właśnie na tych live'ach sobie gramy, takie akcje robimy. I jest naprawdę, naprawdę fajnie, więc nie przedłużając, zapraszam was do oglądania i widzimy się na streamach. Dobra, tepamy się do jakiegoś zioma, widziałem dwóch jest online, zobaczymy. Dawno nie grałem na Dragończyku, dawno się nie biłem. Dobra, ja już widzę, co on tutaj ma za miejscóweczkę. Aha, tylko nie mogę sobie efektów odpalić. Ten typ nie jest na koksie, a nie mogę sobie efektów odpalić. Nie wiem dlaczego. Dragon Survival. Nie, to bardziej Blazing Pack. Dobra, kupiłem Strange'a i ten gościu od razu zginie, nie? Nie wiem, naprawdę, że <laughs> dlaczego tacy ludzie dalej grają? Nie wiem, czy niech mi ktoś powie, widzowie, to nie je koksa przed momentem, jak tepa jakichś losowych ziomków na fragalnię, że ta fragalnia wygląda tak jakby, nie wiem, jakby gościu dopiero zaczynał grać w Minecrafta, bo jest dość średnia. No ale no cóż, pierwszy kill zajął mi to jakieś 30 sekund. Taki powrót właśnie mogłem sobie tylko wymarzyć. Zobaczymy, czy on się jeszcze tutaj tepnie, czy się nie tepnie. Najprawdopodobniej się nie tepnie, ja sobie zmyknę po prostu na spawna i czekamy ostatnie 10 sekund. Dobra, tepam do kolejnego wariata, tym razem znowu dwóch online i zobaczymy, gdzie mnie tutaj tepną. Tepnęli mnie do żółwia. Gościu, jak widać, no ani skinka, nie ma premki. Kordy od razu, 5400 na minus 2300, poziom 90, czyli właśnie tak, no jak mówię, do żółwia nas tepnął idealnie. Dobra, tepnął się ziomek na bazę, nie wiem, czy on się tepnął od razu na koksie, chyba się tepnął na koksie, więc naszym tematem, naszym przeciwnikiem, na którym się najbardziej sfokusujemy, będzie ten właśnie ten gościu bez seta, w sensie bez skina. I zaraz będzie musiał właśnie jeść koksa. On je refile, więc nawet jest i to łatwiejszy przeciwnik. Nie, dobra, zjadł koksa. Mi zaraz padnie bania, on tutaj endera. Nie, dobra, padła mi bańka, zmieniamy szybko seta. No i kurde, nie wiem, tego trzeba fokusować. Zaraz będziemy wyrzucać rzucaki. Pierwszy rzucak, zobaczymy, czy to nas jakoś wypuści z tego żółwia, czy nie. Nie, oni mają jakąś tutaj dziwną bazę, bardzo dziwną bazę mają. Taką bym powiedział, no lepszą. Nie wiem, jaki jest cooldown w ogóle na te rzucaki, bo wbiły się w jakieś są tego. Kurde, nie mogę się wysłowić. Były jakieś aktualizacje na cooldowny, na te rzucaki, nie wiadomo co, nie wiadomo teraz kiedy można rzucić. Ja tym bardziej dawno nie grałem na Dragonczyku, więc no, mogę nie wiedzieć takich rzeczy. Dobra, padła mi bania, padł mi cały secik, klepiemy tego zioma. Zjadł refila.
Dobra, rzucamy kolejnego rzucaka, tylko nie wiem, czy on dalej refile, czy... Nie, dobra, dalej refile. Nie no, padnie mi zaraz cały secik, więc jest tutaj nieciekawie. Dobra, 10 sekund, 10 sekund, ja tak czekam już pół minuty i zobaczymy, czy uda mi się dobrać, czy uda mi się dobrać. Jak uda mi się dobrać, to już jest już GG. I nie wiem, czy się dobierać i się bić z nimi, czy od razu uciekać. Dobra, dobieram się i uciekam, bo sytuacja była dość nieciekawa, było ich dwóch, tepnęli mnie w żółwia, gdzie nic nie mogłem zrobić tak naprawdę. Więc jak najbardziej, coś tam się pobiliśmy, jakaś tam bania padła, ale najważniejsze jest to, że nie umarłem. Dobra, tepam się do jakichś ziomów, dwóch online znowu, zobaczymy, gdzie oni nas tutaj tepną. Tepnął mnie na poziom 39, nie wiem w ogóle, co to za miejscóweczka. <laughs> Oczywiście polizał, no. Widziałem, że ten gościu nie miał rangi, więc nie spodziewałem się jakiegoś tutaj nie wiadomo jakiego wyniku sytuacji, ale powiem wam, że gildia dość ciekawa. Dobra, elo, wariacie! Nie, no lognął w takiej sytuacji, ale ja już go hitałem, nie wiem, czy to widzieliście, ale już czułem, że zaraz dostanie właśnie hita. Nie, ja poczekam na tego gościa, i nawet wiem, gdzie poczekam. Stanę sobie w tej dziurze, tam, tylko muszę poczekać, jak się antylogout skończy i jak się zaloguje, to strzelę go z łuku i od razu się z nim klepę, nie? Nie, ale szczerze, takiego kuboida to ja dawno nie widziałem. Dobra, tam jest ten ziomek, którego przed chwilą zabiłem. Czy on będzie wychodził? On będzie wychodził, on już wychodzi. On pewnie nawet seta nie ma, coś tak czuję. Dobra, rzucam perłę w to miejsce, rzucam perłę w to miejsce i czekamy. I czekamy. Jestem najgorszy! <laughs> Jestem najgorszy! Nie! Dobra, żeby ten typek się tylko we mnie nie wbił. Nie, no jestem takim najgorszym gościem. Dobra, ten reader się zaraz tepnie, ale stąd chyba będzie ucieczka. Dobra, on się tu we mnie wbił. Nie, prawie polizał znowu. Nie, niech ten ziomek się loguje, niech ten jego kolega się loguje i będzie klepa 2v1 i będzie fair. A nie, tak to bije się z jakimś readerem 1, który... Nie wiem w ogóle co on, na co liczy, czy on mnie zabije. Tak naprawdę nie mam się po co z nim bić, bo już raz go zabiliśmy. On tu ma nawet problem z rzuceniem perły. I je refila jak jest na koksie, to jest dość ciekawe. Dość ciekawe. Nie no, czekam, czekam, jak ten gościu się zaloguje, bo mam taką nadzieję, że no jednak się zaloguje. Gdybym go trafił z tego łuku, no to byłoby coś pięknego, no ale jednak no. Jestem za słaby. Dobra, on zjadł koksa, poczekamy sobie te 30 sekund. Poczekamy sobie te 30 sekund, bo on się nie będzie mógł zaraz dobrać. Chociaż on będzie uciekał, nie wiem, czy jest sens za nim tak biegać, nie wiem. On w ogóle stręża nie ma, jak to widzę, nie wiem, czy widzicie. Popatrzcie na moje serduszka, nie? On nie ma stręża, więc to jakiś jest początkowy gracz. Więc szkoda takich gnębić, tylko no czekam najbardziej, że ten kolega, żeby się zalogował. W ogóle popatrzcie na to, jaki niekoleżeński jest. Jego ziomeczek się tutaj bije ze mną 1v1, a drugi jest lognięty i nie wiem, i pozwala zginąć koledze. No, tak się nie robi, tak to się nie robi, to jest serwer wojen gildii, a gildia to wiecie. Bracia, tak nie no, kurde, no. Ach.
Okej, to jest ten reader. Czekam, jak ten kolega się zaloguje. Cały czas tu czekam. On gdzieś w tym miejscu lognął, więc zaraz powinien... Jeśli się zaloguje, no to powinniśmy widzieć jego nick. Tylko boję się, że ten reader tu dobiegnie do mnie i mnie zauważy, w którym miejscu jestem. W tym miejscu w ogóle jest idealna ucieczka. Zobaczcie, jaki tunel, no. Chociaż nie, on mnie zauważy, on mnie zauważy. Zauważył mnie. Zauważył mnie. Będzie mnie bił? Chyba będzie mnie bił. Nie no, pokazuje soja. Dobra, idziemy stąd. Spalona miejscowa. Dobra, widzowie, tepam się do jakiegoś kolejnego gościa. Zobaczymy, zobaczymy, co to będzie za miejscóweczka. Mam nadzieję, że będzie strzelał z łuku. A jednak nie strzela z łuku, jednak nie strzela z łuku. Tepnęli do jakiegoś śmiesznego pokoju, ale ten gościu ma od razu, nie wiem, myślałem, że ma laga. Są to kordy 2400 na 3400, plus plus, widzieliście w lewym górnym rogu. Jeszcze patrzę poziom, 15 poziom, więc tym bardziej będzie ciężko tutaj w ogóle kogokolwiek zabić, bo ani nie uciekniemy stąd, ani wiecie, no po prostu musimy się bić, musimy się po prostu bić. Dobra, on zjadł jeden zjadł koksa, więc teraz trzeba się sfokusować na tym drugim. Zresztą nie wiem, co tutaj robi. On ma jakieś naprawdę jakieś lagi ma, bo nie wiem. Dobra, czekajcie. Najgorsze jest to, że ich nie da się rozróżnić, bo mają bardzo podobny ranking. Dobra, jednak nie mają podobnego rankingu. Chciałem tak jakoś, wiecie, że rozróżnić, który w którym momencie zjadł koksa, ale dobra, dopiero zjadł koksa ten, który ma chyba te 500 coś ranku. Więc trzeba się sfokusować na tym, co ma te 600. Chociaż nie wiem już, o czym ja mówię totalnie. Dobra, on coś tam niby jadł, niby nie zjadł. Więc ciężko, ciężko powiedzieć w ogóle. Dobra, nie, to jednak jeden drugi, który ma chyba większą ilość ranku. No ale w takiej sytuacji naprawdę, jak ja jestem w takiej sytuacji, no po prostu nie mam żadnych szans, nie mam żadnych szans, żeby cokolwiek tutaj ugrać, nie? Tak z takiej perspektywy teoretycznej, no to się nic nie da zrobić akurat. Przynajmniej mi rozwalimy Kuba. On je refile. Patrzcie Jaśka, patrzcie Jaśka akrobatę, nie? Chłopco jadł refile, ten teraz też je refile, nie? Co za typy? <laughs> 2v1 i co oni robią, nie? Co to jest za typ zawodnika w ogóle? Jak można być takim miernym graczem? 2v1 i oni takie rzeczy robią. Dobra, elo! Lecimy, dur! Zobaczymy, jaki on mądry. Polizał, eleczka, eleczka, dobra, 2v1 i drugi też się tam gdzieś dobiera, więc ja i tak pewnie tutaj zginę, bo nie mam jakichkolwiek szans, bo on już się dobrał. Tego dojechałem jako drugiego. No i on tutaj się teraz wkopie i mnie zabije, więc to jest jedyna opcja, jak co się w tym momencie stanie, ale no 2v1 i w takiej sytuacji ja sobie zabijam ziomków? No trochę XD, trochę XD bym powiedział. No zobaczcie tego typa, zobaczcie tego typa. Ja im wyrzucę kolejnego rzucaka, nie? O, chłop ma już koksy, dobrał się pewnie cały 7 razy. No wyboru dużego tutaj nie ma, zginiemy, ale <laughs> 2v1 i tak zabiłem, więc tyle dobrego. Ja mam jakąś perłę? Nie mam perły, więc rzucamy kolejnego rzucaka i się tam wciskamy w niego. Nie no, chłop jeszcze koksa zjadł, nie? Chłop jeszcze zjadł koksa w takiej sytuacji.
A, jaka to była gildia? To była chyba jakaś gildia lisy, nie? Więc <laughs> trochę XD, ale podałem kordy i mam nadzieję, że ktoś z widzów przybije, nie? Mam nadzieję, że ktoś z widzów przybije. Może my to zrobimy na którymś live'ie? Czemu by nie? Dobra, on tu je refile, niby tam wiecie, niby udaje, że on już na koksie nie jest, ale wydaje mi się, że jeszcze przez jakiś czas na tym koksie będzie. Chociaż może nie być, może nie być, wciskamy się w niego. Padła mu bania w takiej sytuacji, jak koksa zjadł! A, i fajerka padła jeszcze. Mi jeszcze fajerka padła. Ale to była sytuacja idealna na killa, nie? Ale to była idealna sytuacja na killa. No ja niestety nie mam już nic zrobić, bo mnie ogień bije. A ten gościu, nie wiem, już zaraz wszystkie perły wyrzuci. Więc go wyrzucimy. Dobra, i czekamy. Zaraz pewnie jego kolega tu przyjdzie, nie? Zaraz pewnie jego kolega tu przyjdzie. To jest akurat oczywiste i zginiemy, ale całość taka, powiem wam, jak najbardziej można zaliczyć do udanych. <laughs> Ja pierdzielę! 2v1. Uciekam stąd.